Witam, witam, widzowie fani tego typu. Jak tam mija wam dzień? Niektórzy ze szkoły, na pewno z pracy, niektórzy widzowie fani. Jak się mówi, łobawem tego typu, widzowie fani. Jak się mówi, trzeba iść do przodu, a nie do tyłu, widzowie fani. No, cieplutko, widzowie fani. Coraz cieplej. No. Ciekawy jestem, jak na, na święta, bez śniegu, jak zawsze, widzowie fani. Co to zacząć? No i chciałem tu podziękować wam, widzowie fani. Mam tyle lajków, że lepiej nie mówić. Dlatego zacząć. Wiem, widziałem y, y, odcinek Azbesta, jak on tam pitoli, że niby kupiłem lajki. Dlatego zacznę. Wiecie, dlaczego on tak pitoli? No, no właśnie. Na pewno wiecie. Z tego powodu, że żal dupę mu ściska, że przegrał. Azbest, idź z tym żulem nagrywać coś. Do tego zacznę. Bo jakoś się tak żalisz, dupa ci ściska, a jakbyś nie robił żulem e, filmów, to byś miał około tysiąc lajków. Ale jak sam sobie wybrał żula, to ma. Proste i logiczne. Sobie opinię rozwaliłeś, nie o mnie. Tylko sobie. Ale cóż, taki mądry byłeś, to bądź mądrzejszy dalej. Tylko dalej nie powiedzieć z tym, że tego zacznę. Widzowie fani. No taka jest prawda, on się teraz żali, że niby kupiłem lajki, od tego zacząć. Ja wiem, że jest możliwość kupienia lajków, ale to nie na tych zasadzie działa, żeby kupować lajki. Od tego zacznę, widzowie fani. Nie jest ciężko przekupić. Od tego zacznę, widzowie fani. Dzięki wam, widzowie fani, który mamy lajków. Wy po prostu lajkujecie, wysyłacie do znajomych i właśnie to jest lajki, a nie kupowanie przez internet tego. No ja wiem, widzowie fani, on się żali, bo dupa mu swędzi. Tak jak powiedziałem, niech sobie idzie do żula. Tego typu. Co tam piszecie?
Albert, nie żal się. Sam sobie opinię zniszczyłeś sobie. Sam powiedziałeś kiedyś, przypomnę te słowa, Albert, że ja niby się zadajesz z żulami. A mi się wydaje, że to odwrotnie, to ty się zadajesz z żulami. Prosto i logiczna odpowiedź na twoje pitolenie. No tak, zapomniałem. Mu dupa boli, że przegrał, że zasłonił się tym żulem swym. Od tego zacznę, widzowie pani, ale już. Po prostu to jest brak szacunku do siebie. Od tego zacząć, widzowie pani. No ale cóż. Coś się mówi, widzowie pani. Na takiej gamonie nie ma nic. Ani lekarstwa, ani nic. Na takiej gamonie. No to to jest gamoń. Widzowie pani. Jak można kupić lajki? Jak można kupić ludzi? Łobabę tego zacząć. Widzowie pani, mnie to zastanawia mnie, czy on to pre- chce prezentować. No, niczym nie prezentuje, tylko z tym żulem. Widzowie pani. No ale cóż, sobie taki świat wybrał, no to trudno się mówi. No, Albert, kiedy będzie z żulem następny odcinek, żebyśmy się każdy pośmiał z tego, że się zadaje z żulami. No sam twierdziłeś, że się nie, da, nie nadajesz czy nie, z żulami, a tu nawet z żulem robisz. Czyli dwa inne słowa powiedziałeś. Azbest. Się nie na... Ty, ty się z e, żulami nie kręcisz. No ale coś mi się za bardzo w to nie wierzę, bo jak już dwa, to coś nie mijaje. Azbest. Ja wiem, że dupę ci swędzi, że przegrałeś z lajkami. Tak mówiłem, z lajkami. Ja wiedziałem, że on będzie się spinał. Argumentów już nie ma, to się spina, o byle co. Ale coś ci powiem, Albert. Żeby przekupić ludzi żula, łobabę. No ale cóż.
Twoja broszka. My mamy swoich widzów, fanów, którzy są z, z nami, a ty z tym żulem. No, kiedy będzie następny odcinek z żulem? Może postaw mu piwo albo wódę, bo chętnie by nagrał z tobą coś takiego. Mm. Dobra, dzięki, dzięki. Pozdrawiam kobrę. O co chodzi z tymi lajkami? No, chodzi o to, że raz pierdolno, przepraszam za zajechanie, że niby kupiłem lajki. O, ktoś jest tutaj w temacie, to każdy powinien wiedzieć. Witam, witam, Dawid. Albert, kiedy będzie nowy odcinek z żulem? Następny. Po co mu flaszkę czy piwa to Jak mu nie postawisz... No, co tam piszecie? Ym, już po pracy? No, ja akurat jutro idę do pracy, dzisiaj mam akurat wolne. Mam w tym, ten na grudzień to mam kiepski ten grafik, widzowie fajnie. Uwierzcie to. No co, cóż. Taki jest żywot. To nie ja ustalam grafik, ani nic. No co? Nic nie powiem. Dzisiaj mam wolne, jutro do pracy. Taki żywot człowieka. Co na obiad tego? No akurat spaghetti, sos. Sobie spaghetti robimy. Tak mówię, widzowie fani. Dzięki wam, widzowie fani, po prostu idziemy do przodu. A Albert się niech się żali, bo mu dupa pękła. Od tego zacząć, widzowie fani, że on przegrał. Od tego zacząć. Co tam? Ta, widziałem, widziałem. Widziałem, Michał, że nagrał, bo nie ma argumentów już. Widzowie fani i, i nagrał, bo dupa mu ściska, że przegrał z sprawie lajków. Od tego zacząć. Albert, kiedy ten odcinek z, z żulem? Od tego zacząć. Pozdrawiam, Jakub Smole, yy, Somernik. Pozdrawiam cię, B M.
No, Asbert, kiedy będzie nowy odcinek z żulem? Bo każdy się nie może doczekać, żebyś pośmiać się z żula i z siebie. Tego typu. Tak, tak, Dawid, już jest rozkminiony ten temat. No, ale płyną do naczyń. Jak? To Magda, to ja ciebie się mogę zapytać. Od tego zacząć. To, to, to. No, a wtedy kiedy nagrasz nowy odcinek z żulem? Z kolegą. No. No, coś pękło. Pozdrawiam, pozdrawiam. Michał. No, kiedy nagrasz z żulem? Następny odcinek. No, widzisz. Taki bystry chciałeś być. Taki mocny, a z żulem się zadałeś i nagrywasz. Widzisz, chłopie, jak ty chcesz tu pokazać, zabłysnąć i gówno z tego wyszło. Kiedy spotkałem z fanami tego typu? Już było dzisiaj z Loczpanem. Kto był, to był. Kogo nie było, trudno się mówi. Od tego zacznę. Ten, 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 ten. Właśnie czego szukam? Łoba. No, Asmet, kiedy nagrasz? Bo się każdy nie może doczekać, żeby mieć z siebie pompę. Bo na razie to każdy ma z siebie pompę, tak się, ja się mu wafuloniłem się, tak się tego, a z żulem robisz. No, kiedy ten nowy odcinek z żulem następny? No. Co górka ci rośnie? A, chłopie, po prostu sam, sam sobie robisz koło dupy. Opinię sobie psujesz.
Magda już był dzisiaj zlot fanów, od tego zacznę. Kto był, to był. Kogo nie było? Trudno. Potem zrobiłem zlot fanów. Jak mówiłem widzowi fani, że jak będzie tysiąc lajków na fanpage'u, jest zlot fanów. Hmm. Nie wiem, no whisky, ciężko jest to powiedzieć. Ciężko jest powiedzieć, no. Każdy ma, no, nie wiem, no. Ja jak nie pijący w ogóle to nie wiem. Od tego zacznę, że nie znam się. Ale wystarczy, Magda, iść do sklepu i się zapytać. Co tam piszecie jeszcze? O, łobabem. Nie wiem, jak będzie, to będzie. Tego zacznę, że nie zawsze mam czas. Jest mi ciężko, ale zawsze próbuję coś zrobić. Tak jak było dzisiaj z zlot fanów za to, że będzie tysiąc lajków. Zrobiłem ten zlot fanów. Nie, następna niespodzianka to będzie następna niespodzianka, którą wam nie powiem, bo muszę się zastanowić. Widzowie fani. Bo ja też czasowo nie mam zbyt czasu, dzisiaj mam wolne, jutro do pracy, nie, w niedzielę mam wolne, w poniedziałek do pracy i tak koło Wojtu. No, ten puchar to z Batykracem. Właśnie, ten puchar. Jestem górą. No, widzę, że Magda nie jest w temacie, bo niektórzy są nowi, niektórzy są starzy, którzy siedzą i obserwują. No ty widzę, że jesteś nowa, to dlatego pokazuję ci. Bingo.
No właśnie tutaj Dawid pisze ci. Jakbyś to oglądała, to byś widziała, że była bitwa frycelowa. Jak wiecie o tym. I jest puchar. I stoi sobie. W magicznym miejscu. Widzowie fani. No dobra, kończę, widzowie fani. Dziękuję za to, że coraz więcej lajków. Bardzo się z tego cieszę. Idźcie do przodu, w zasadzie do znajomych. Musimy pokazać, że my jesteśmy górą, widzowie fani. Smacznego wam życzę. Trzymajcie się. Bang, bang.